Dzisiaj będzie taki troszkę humorystyczny odcinek, aczkolwiek i tak pewne nowe informacje się pojawią. I czego będą głównie dotyczyć? W większości przypadków będą pochodzić ze specjalnego odcinka rozdrożowych pogadanek, <laughs> tak dokładnie tego podcastu, który prowadzi Kryl i Lobo, ponieważ wierzcie mi lub nie, ale to ostatnie wydanie, jakie zostało wydane wczoraj, tak oficjalnie, bo nieoficjalnie wrzucili je przez pomyłkę tydzień temu, było całkiem spoko. Naprawdę, aż się nawet uśmiechnąłem kilka razy. I z takich ciekawszych informacji, jakich się dowiedzieliśmy, no to Krill jest córką Magnikusa, Pontificusa, czy jak on się tam zwał, wiecie, ten czarodziej taki sławny z tego, z Mysterium. Przekręciłem to imię na sto procent, ale mniejsza o to, każdy wie, o co chodzi. No i nie jest jakoś za specjalnie zadowolona z tego faktu. Jednakże to jest taka, wydaje mi się, że najmniej istotna część, ponieważ dowiedzieliśmy się, że nasz Daret, legendarny brązowy ninja, uwielbiany przez wszystkich fanów, no trudno się dziwić, jakby tu go nie kochać, nie da się. Pisze swoje kroniki. Kroniki Dareta. Tak, moi drodzy, Daret ma własną książkę. Jakby była dostępna w prawdziwym świecie, brałbym całymi paletami. Kolejna rzecz, jaka została nam ujawniona, to fakt, że Krill zupełnie nie ma pojęcia, kim są tak właściwie nasi ninja. I mówię to całkiem poważnie. Ona nawet nie wie, kim jest Lloyd, mimo tego, że Lobo ciągle jej o tym powtarza. Ale za to jedną rzecz, jaką wie, to jest, słuchajcie, jej wsparcie dla ninjasów w czasie walki z zakazaną piątką. Otóż ta informacja może was szokować, ale jest kanoniczna. Krill, kiedy ninja walczyli z piątką, przesyłała im pozytywne wibracje. I te pozytywne wibracje doprowadziły do zwycięstwa dobra ze złem i pokonania Kiełogrzmota wraz z jego ciapkami z Wildness. Także gdyby nie Krill, ninja nigdy nie udałoby się wygrać. I żaden eliksir Arina, czy to smocze spinjitzu, czy arcysmok skupienia by w tym nie pomogli. Wszystko dzięki Krill. Tak na koniec jeszcze warto wspomnieć, że pod koniec tego podcastu dzięki pomocy pana Frohikiego Lobo łączy się z Lloydem, który jest w szepczącym lesie. I po pierwsze słyszymy, że ma jakąś wiadomość do Zane'a o niebezpieczeństwie, ale że połączenie jest słabe, nie dał rady jej przekazać. A po drugie słyszymy odgłosy potworów żywiołów, które zaatakowały zarówno jego, jak i Arina. Więc no widocznie te potwory żywiołów już zostały przywołane przez doktor Larrow i sieją niebezpieczeństwo i spustoszenie wśród połączonych wymiarów, a przynajmniej tych niektórych. I jeszcze jedna taka ciekawostka, jakby było ich dzisiaj za mało. Doc Wyatt wspomniał, że Giro to tylko przezwisko Giro, bo naprawdę nazywa się Geoder, czy Geoder, czy jak to się tam będzie <laughs> finalnie czytać, ale w każdym razie jego imię to Geoder, a Giro to skrócona, uproszczona wersja. I szczerze wolałbym, żeby tak właśnie był przez wszystkich nazywany, bo jakbym usłyszał tą pełną wersję w serialu, to uszy by mi chyba zwiędły, tak jak wam teraz słuchają. Tak czy siak, dziękuję pięknie za uwagę. Do usłyszenia. Hej!